Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mount and Blade Warband na modyfikacji Anno Domini tysiąc dwieście pięćdziesiąt siedem. Okej, będziemy sobie teraz szkolić chłopów. Jest ich aż trzech, więc boję się, że może to nie wyjść. Wow. Wow. Dobrze, udało się, uff. Ale jest to ciężkie, powiem wam, żeby takich wymanewrować udanie. No ale okej, udało się, więc, yy, więc powiedzmy, że jest git. A potem będzie oczywiście bitwa we wiosce, co jest też, yy, no, fajne. Czesi i Węgrzy. Ja bym chciał, żeby ci Czesi już przestali istnieć, bo... Ale skrypty się popagowały. Bo no jedno królestwo mniej będzie po prostu znowu, nie? O, z jednym to jest, widzicie, przyjemność. Szkolimy dalej. Wiecie, jak mamy taki teraz... Y... O Jezu, bunty chłopskie. Jak mamy teraz y, czas pokoju, taki względny, bo Złota Orda się tu nie kwapi, żeby do nas przyjść, to możemy właśnie spędzić ten czas na wzmacnianiu swoich relacji z wioskami, żeby można było z nich werbować horrendalne ilości bandytów. Ja jakby jestem za tym jak najbardziej, żeby troszkę czasu na to poświęcić. Przy okazji my też się podszkolimy. O! Dzień dobry panu. <laughs> Aha. O, to się giń. Jeszcze się wioska dołączyła. Bardzo dobrze. Strzelcy, chodźcie na górkę w ogóle, może. O. Piechota tu, kawaleria tu. Niech oni sobie wyjdą z tego swojego pierdolnika, który tam jest.
Strzelcy, proszę bardzo. O, my się jeszcze tutaj teraz zmotywujemy. Yo, dudeł. Zszedł z konia, lol. Dobrze. No, wszyscy do ataku w takim razie już teraz. Dobra, nasza. Mimo że bitwa we wiosce, to oni nie są jakoś silni. Jednostki mieli takie dość mało wyszkolone, więc będzie dobrze. Mieli trochę rosyjskich, trochę bałtyckich jednostek, więc takie miszmasz. To chyba jest lord. Zabiłeś jeszcze mojego gościu. How dare you. A oni tamtędy idą. Dobrze, to my ich z dupy zajdziemy. Z dupy ich, z dupy. O, ty byłeś dobrze uzbrojony, trzeba było cię wyeliminować. Dobrze. O kurde, mój koń. Dobrze, że nie był ranny, w sensie raniony, kulawiony. Ja sobie włączę dmuchawę, bo mi się tutaj grzeje trochę. Dobrze. Ale musiał mojego zabić, kurde, musiał, bo po prostu... Ja mam wrażenie, że topornicy u wroga są zajebiści, a topornicy u mnie są beznadziejni. Wezmę konia, póki mogę. Ciekawe, czy mi się go ten dostanie do ekwipunku. Cztery straty tylko, więc bardzo dobrze. A, gówno, nic. Dobra. Mniejsza o to. Hmm. Aha, plądrowana i nic nie... O, zarąbiście, powiem wam.
Ale widzicie, dobrze było, że byliśmy akurat w tej wiosce, to... To dzięki temu udało nam się go od razu pokonać. Bez ceregieli żadnych. No nie plądruj już jej, ja pierdzielę. No. Szkolimy dalej. No nie, przegrał z Firdotas. Ale zdołał uciec. Zdołał uciec, ale ciekawe, z kim on się bił. Dobrze. Może wystarczy już, co? Je- jeszcze? Jeszcze. No dobra, to jeszcze. Jak jeszcze, to jeszcze. No kurczę, lebele. A uciekają przed tymi. Przed buntami chłopskimi. Ty, może właśnie bunt chłopski go pokonał, ty. Nie wiem. Dobrze. I teraz bitwa z bandytami, to się lubi najbardziej. O, w większości są farmerzy, widzę. O, to okej, może być. O, oni są na koniach w ogóle. Niektórzy. Aha, to są ci, ci tacy bandyci ogólni. Dobra. Jak powybijam może nawet sam, jak się uda. Ty. Niezły sposób, żeby sobie pofarmić expa, nie? Ładnie. Dobra, wszyscy do ataku, żeby ich zamknąć z drugiej strony i będzie git.
Pięknie, bez strat w ogóle. O to chodzi. Odmawiamy, bo jestem honorowy. dwudziestu wieśniaków. Biorę, co by nie wziąć. Osiem sztuk bydła? Dobra, no przyprowadzimy bydło. A co? Przyprowadzimy bydło. Ale to nie tak się robiło. Mamy dziewiętnaście sztuk. Dobra, oni chcieli osiem, czyli pięć i trzy. Dobra. Pięknie. O! Momentalnie zaliczone, bo... <laughs> Dobrze. No i dobrze. I się to ceni w takim razie. Stosunki polepszone z wioską. Uuu. Eee, turniej by się przydał. Ja wiem, że o tym mówię w kółku, ale naprawdę by się przydał. W Wenecji i w Kantii. No to, to przecież to jest daleko w ciul. I do Elbląga po tych, po strzelców. szesnastu aż, bardzo fajnie. Dziękuję. Tak to się robi. Do Torunia jeszcze po strzelców. Rozejm się skończył, nasz i Szwedów. No. O, a ty, gościu, co masz? Nic specjalnego. Mieczyki. No, na razie Grodno się utrzymuje. Utrzymuje się jako rosyjskie, bardzo fajnie.
A, jeźdźców to może niekoniecznie. Dobra, trochę ludzi sobie od razu powerbowaliśmy, więc jest git. Na razie nic ludzie nie chcą. No to jak nie chcą, to nie chcą. O, oni tu patrolują, bardzo dobrze. Ja sobie od razu zmienię marszałka na Swirdotasa, bo chyba już trochę czasu minęło od ostatniego razu. To by się przydało gdzieś posprzedawać, prawda? Nie chcę ciebie. O, Szwed, fuck. Dobra. Ja będę przyjmował tylko tych, wiecie, tych bałtyckich takich lordów, którzy byli kiedyś bałtyccy. Bo ja mam taką kulturę i tak chcę robić i tyle w temacie. <laughs> Dobra, jak już tu jestem, to sobie wyszkolę od razu. Dwóch kolejnych. Czadzior. No, zdobywają Czechy. W sensie Wrocław. Hm. Ci Imperium Rzymskie. Dobrze, dobrze. Czyli mongolskich hord już tu nie ma. Na razie. Wladimir. To jest super miejscowość. Mongolskie obozowisko. <laughs> Coś pięknego. Dobra. Tu w ogóle Granada jeszcze jest. Nie wierzę w to. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra. Słuchajcie, co tu, co tu można po... Uuu. Zapraszam, panowie, zapraszam. Ja sobie z wami oczywiście powalczę. Bardzo chętnie.
Tylko sobie wezmę tak. dziewięćdziesięciu tych. I... O, dwieście dwadzieścia sobie weźmę ludzi. Bo tam jest trzydziestu jeńców, to chcę mieć miejsce, żeby ich uwolnić, bo widzę, że to są bałtyccy ludzie. Ja ich chcę. Dobra. To tak to się można bić, słuchajcie. Sama piechota i kawaleria. To mi się podoba. Chodźcie sobie tutaj stać. Kawaleria tu. Pięknie jest mieć samych magnatów i weteranów włóczników. Super jednostki. Najlepsze. Dobrze. Ha, pod górkę nie zaszarżują, o to chodzi. O kurde! Ale mi wyjebał! Ale mi wyjebał lancą z przysiadu, ty! No to żem porobił. Dobra, wszyscy do ataku. Jak on tak mógł mi wy wyrąbać? Ja nie mogę. Spokojnie, panowie, stoimy tu dalej. Stoimy, stoimy. Jedzie druga fala kawalerii, o kurde. No, żebym sobie jeszcze trafił w kogoś. O kurde mać. Mój kuń!
Dobra, tu, stuć, stać, stu, stuć. Boziu. A, oni się nie pchają. Wow. A, jest. Ten skill z turnieju, żeby omi- omijać tej włócznie, nie? No i się nie spieszy, ja to mogę pomału sobie rozgrywać tą bitkę. Także chill dudes. Szkoda tylko, że padłem, naprawdę, kurde. I to na samym początku. Brawo, panowie! Bałtyccy ludzie. Tak jest. Dobra. Wszyscy do ataku. Ty, Welgirtas dobrze z tymi oszczepami rzuca nawet. E. O, ktoś mi padł. Ale na szczęście raniony. Aha, to ten. Ka- kawaleria. O, to ona to może. Spokojnie, idziemy za mną. No, teraz już nie ma co się pieprzyć, tylko po prostu ich atakować i tyle. Dobra, do ataku wszyscy. O mój koń. Dobrze. O kurde. Rękami! Czym on się obronił? Czym on się obronił, jak on nie miał tarczy? On miał ręce tylko i było słychać, jakby mieczem mnie piznął. Co się stało?
Oj. Wow! Zabili mnie! Pierwszego mi zabili i to ja byłem zabity. Ja pierdzielę, ale gówno. Dobrze. Wow. Ty gościu! No ja pierdzielę! Wow. Będzie dużo jeńców wziętych do niewoli, bo my cały czas tą pałą bijemy, żeby ich yy, ogłuszać, a nie zabijać. Wow. Wow! Zabity magnat. A, to już będzie. Koniec. No dobra. Sześciu mi zginęło. W sensie pięciu plus ja. Ale trochę uratowaliśmy ludzi, więc dla mnie to bardzo dobrze. Ja sobie ich wezmę. Być może to właśnie była grupa, która pokonała tego Sfirdotasa. O kurna! Ile jeńców do wzięcia tu było? Jasny dupeć. Ja nie mogę.
Dobra, tyle. Teraz tak, mogę sobie tu znowu zostawić tych magnatów i włóczników weteranów. A całą resztę biorę do siebie, żeby szkolić. Wiadomka. Dobra, jest git. Przydałoby się teraz jeszcze znaleźć jakich, jakiegoś tego pośrednika okupów. Nie pamiętam, czy w Litwie był, czy nie. Czechy i Polska. Uuu, o kurde. Nie, tu nie ma. Ale coś tam przynajmniej zarobiliśmy w tej bitwie. No z tysiąc będzie. Ponad tysiąc będzie, więc yy, nie najgorzej. Nie, turnieje są cały czas tam, gdzie były, więc na razie Lipton. O kurde. To ja polecę tu jeszcze zobaczyć. Tu też nie ma tego pośrednika. Co jest? Kurczaki paki. Ile bandytów w ogóle? Ja nie mogę. Też nie ma tu... Ja pierniczę, co się dzieje? Ja chcę tylko sprzedać więźniów i kończyć odcinek. Hm. No, tu jest. Dobrze. To jak tu jest, to sobie sprzedajemy. Dzień dobry. tysiąc sto tylko za wszystkich? Ale mało. Ej, malutko. Strasznie mało. Dobra, Lipton totalny. Wracamy w takim razie na nasze ziemię, żeby tam pilnować przed przypadkowymi najazdami Złotej Ordy. Szwecja i Węgrzy. Łocie, panie.
Dobra, słuchajcie, tu sobie w takim razie zakończę odcinek. Mamy pogląd na całe nasze królestwo, na wszystkie nasze zamki, każdą jednostkę. Tylko lordów nam jednego brakuje, bo tu jest Svirdotas, tu jest Ligeikis, jeszcze Wytenisa nie ma, ale to mniejsza o to. Słuchajcie, widzimy się w następnym odcinku. Zaczniemy dokładnie w tym samym miejscu. Chyba że najdzie mnie ochota, żeby coś pograć, to wtedy nie zaczniemy. Ale to mniejsza o to. Słuchajcie, póki co wielkie dzięki wam wszystkim za uwagę, za oglądanie. Trzymajcie się. No i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Na razie.